To jest klimat. 12 km teraz mamy do pokonania. Leje się woda do środka. <laughs> Patrzcie. Dobra, wreszcie mnie mój koń zaczął słuchać. <laughs> Na początku to nie chciał w ogóle ruszyć. Oj, zaczyna się piękny widok tego jeziora. Kupiłem sobie do jedzenia oczywiście pierożka jednego z ziemniakami, bo są pyszne, a drugi z mięsem i patrzcie. Mielony wsadzony do środka. Przepyszne, dałem 6 zł za obydwa. Siemanko. 6 rano i pada deszcz. Miejmy nadzieję, że później będzie lepiej. Właśnie ruszam na miejsce zbiórki, gdzie mam wycieczkę. No i parę godzin trasy. Kurczę, trzymajcie kciuki, żeby się to zmieniło. Jak nie, no trudno, ale mam nadzieję, że się uda. Jak nie, to z busa nie wysiądę całą wycieczkę. <laughs> No trudno. <laughs> Ja powiem wam, że normalnie powinienem mieć słaby humor, ale co tam, będzie co będzie. Kurde, tak wycieczka szkolna.
Lecę
Cały autobus wielki. Powiem wam, że tragicznie jest. Jest tak zimno. Zimno, mgła, zachmurzone i pada. Wszystko naraz. I się nie zapowiada, żeby było lepiej. Jedziemy już 2,5 godziny. Cały czas bez zmian. Jest światełko w tunelu. Tam dalej widać, jakby chmury trochę się rozchodziły. Dobra, idę wam pokazać Black Canyon. No, szału nie robi. Ale tutaj ten Black Canyon to jest początek właśnie dużego kanionu, który ma tutaj ponad 150 km. Nazywają go małym bratem Grand Canyonu. Ale 400 razy mniejszy podobno. Tak mówili w autobusie. Ale przemarzłem. Pokazuje, że jest 7 stopni tylko. Jak ja dawno nie czułem takiego mrozu, to jest po prostu szok. Znaczy mrozu, dobra, dla mnie mrozu. <laughs> Dla was po prostu zimno. Nie mam w ogóle ubrań takich, jakie powinienem mieć. Wiecie, nie spodziewałem się takiej temperatury. Uff, no. Jak jutro tak będzie, to nawet nie jadę na wycieczkę, bo to nawet nie ma żadnego sensu.
Szkoda. No cóż, będzie trzeba wrócić znowu do Kazachstanu, tylko bardziej w lecie po prostu. Żeby ta pogoda była jednak pewna. Dobra, dojechaliśmy na miejsce, gdzie z autokarów trzeba przesiąść się do takich łazików małych. No tutaj już przestało padać już tyle, bo już byłem tak zrezygnowany, że powiedziałem, że w ogóle nie wysiadam z autokaru, że zostaję. No ale troszkę się poprawiło i pojadę zobaczyć, ale ogólnie powiem wam tak, że pokazuje, że jest 6 stopni. Jest naprawdę zimno. Dobra, to jest moja fura, którą będę jechał. Fura dobita dobrze jeszcze. Jeszcze się muszę zmieścić. Dostałem miejsce z samego przodu. Petarda. Niezła fura. W ogóle przed chwilą wpadłem na pomysł, że prawdopodobnie, wiecie, pogoda się nie zmieni do jutra, bo nawet zapowiadają, że ma być brzydka aż do środy. I wpadłem na taki pomysł, że może polecę do Astany, czyli do stolicy. Polecić tam jutro rano. Będę miał cały dzień, noc i pół kolejnego dnia, czyli mogę naprawdę zobaczyć bardzo dużo i wam pokazać, bo tutaj bym stracił czas. Tutaj bym nic nie nagrał i totalnie bez sensu by to było. A też dla mnie żadna przyjemność jechać na wycieczkę, jak pada, wieje, jest zimno, a nie mam odpowiednich ubrań do tego. Także jest jak jest. Zobacz, jak bilety będą w dobrych cenach, to tak robię po prostu. W początkowym planie było to, żeby pojechać po prostu pociągiem. Całą noc tam jechać, zostać tam i tak dalej. No ale przez to, że straciłem parę dni, nie dam rady tego zrobić, także trzeba wziąć samolot i lecieć. To jest klimat. 12 km teraz mamy do pokonania. Leje się woda do środka. <laughs> Patrzcie. Ciężko. Coś tu przecieka. Dobra, już wiem, dlaczego Trzeba było mieć 4x4. Dobra, dojechaliśmy na miejsce. <laughs> Powiem wam, że jazda była. No. Czasem chłopak, który kierował, chyba chciał się trochę popisać. I aż trochę przesadzał. Ale adrenalinka była i to najważniejsze. Ja siedziałem z samego przodu. Ja to jeszcze miałem wygodnie, ale ci z tyłu to musieli mieć masakrę. Oni byli upchani po prostu jak sardynki do puszki. Tak wszyscy siedzieli, a tam takie dziury i tak dalej. No fajnie. <laughs> Ciekawie było. W ogóle dzisiaj mam farta trochę do jazdy, bo i w autobusie siedzę sam i teraz siedziałem z przodu. No, teraz dalsza część. Musimy wziąć konia i dalej pokonać już na koniu, bo inaczej się nie da. Dobra, tutaj trzeba wziąć konika. No i widać po koniach, że naprawdę są ładne. Zadbane koniki. O to chodzi. Wiecie, tutaj w tych krajach jazda konna to jest tak normalna rzecz. W Kirgistanie też byłem w górach. Się jechało koniem do jurty. No i tutaj też. W Mongolii też miałem plan taki. No ale Mongolia niestety nie wypaliła. No i na tym koniku jadę dalej. Ładny, zadbany. Dawaj, dawaj. Dobra, wreszcie mnie mój koń zaczął słuchać. <laughs> Na początku to nie chciał w ogóle ruszyć. Ale teraz już jest w miarę okej. Już idzie po prostu. To jest też dobre tutaj. Nikt nawet się nie pyta, a potrafisz jeździć na koniu, czy nie? <laughs> Z góry zakładają, że przecież każdy potrafi. Dobrze, że nie zostałem w tym autokarze, tylko pojechałem. Bo jakby mnie to ominęło, to bym był ładnie zły. Oj, zaczyna się piękny widok tego jeziora. A dość stromo w dół trzeba zejść.
Dawaj na prawo, na prawo. Dawaj, dawaj. <laughs> Na pewno mnie rozumie, nie? No, piękny kolor ma to jezioro. Trzeba przyznać. No i już teraz tak końcówkę całkowicie z buta nad jeziorko. Zrobić zdjęcie. Ale niesamowite. W ogóle kolor ma piękny ta woda. Ale jak niesamowite by było, jakby było słońce. Ho. Szok. Wiecie co? Tak sobie teraz myślę, że z tą Astaną nawet dobrze wyszło. Bo ja jutro miałem mieć wycieczkę, mam zapłacone, no to wiadomo, no, trochę szkoda mi tych straconych pieniędzy, bo mam i za hostel zapłacone, i za wycieczkę mam zapłacone. I będę musiał jeszcze <laughs> dodatkowo zapłacić za jeszcze jeden hotel i za bilet, ale zobaczyć tą stolicę to będzie coś niesamowitego. Ja naprawdę chciałem to zobaczyć, miałem inny plan, żeby ją zobaczyć, ale wyszło jak wyszło. Widocznie tak miało być i muszę tam lecieć. Tylko dopiero jak dojedziemy gdzieś do jakiegoś miasta, gdzieś złapię sygnał, to dopiero będę mógł sprawdzić, jak jest z ceną biletu. Ale myślę, że w samym tutaj już Kazachstanie lot taki, wiecie, krajowy nie będzie jakiś taki mega drogi. O wow. Ale to wygląda ciekawie. No, powiem wam, że warto tu było przyjechać. Okay, you are guide from my bus. What you can say about this place?
Okay, so hello and good day everyone. My name is Kana. I am the guide of the Join Me Asia Tour Company, and right now we are located at our first big location in the one day three locations tour. As you see, this very beautiful and the mystic lake with the trees inside. The name of this lake is Kaindy. In the forward translation from the Kazakh language, it means the lake of the whitewood trees. But these trees inside of the lake, these not the whitewood trees. It's the fig trees around us. This lake was happened in the 1911 by the Kemin earthquake, and this earthquake make it happen a big snow avalanche inside of these mountains, and this avalanche make it move to full this big gorge full of the water from the mountains, and on the way this avalanche How to say, just hit all of the trees on the way like this. This trees was just staying, and the avalanche hit all of the trees here. And this lake was happened in the 1911, and this is all the one of the youngest places to visit in Kazakhstan. And also this lake is protecting with our government and the UNICEF World Organization, because this place is very rare, rare one. And nowadays this lake is getting downer and downer by the water level, I mean. But in the beginning of this lake, all of this lake was full of the trees. These trees are already died. They are just staying in this lake because feet of this lake is coming from the mountains. And it means this lake is have a lot of the minerals, and this main reason why the trees can just stay inside of this lake. By the time a lot of these trees just die and getting fallen. And so the deepness of this lake, it's like 20-25 kilometers. Wait, 20-25 meters.
Meters, yeah.
Yes, meters, yeah, I'm sorry. Meters. The length of this lake, it's like 400 kilometers. But before it was more bigger, right? For example, where we're staying right now, it was just, yeah, it was water, yeah.
Yeah, before was water, yeah? Before was water.
So at that side from the gorge, the water is coming from the mountains, you know, like the color of the river is always changing by the seasons. For example, right now it's the season when the icelets are melting and the snow from the mountains are melting and coming here, and the color of the lake is always changing by the season.
Okay.
So yeah, I think that's all.
Okay, thank you so much.
Thank you for attention.
Thank you. O, jeszcze jeden miejscowy mi podpowiedział, bo chciałem wracać. Ja mówię, chłopie, idź tam jeszcze zdjęcie zrobić ładne. To jest jeszcze punkt widokowy. I właśnie widzę ludzi, już tu stoją. Ale jest zimno. No i tu jest pięknie też. To samo, tylko z góry. Ale się dziewczyny do niej śmieją, robiły mi zdjęcie. Robiły mi fotę i wiecie, udaję modela, pozuję. <laughs> Śmiały się, ale później zrobiły to samo. W ogóle jak patrzę na siebie na film, mam taką długą brodę już. Wyglądają jak spuchniętą twarz jakąś, ale pamiętajcie, że to przez brodę. Z miesiąc jej nie obcinałem, ale spokojnie. Za 3 dni będę w Tajlandii, to pójdę do fryzjera. Elegancko akurat przed Brazylią. Jeśli ktoś jeszcze nie słyszał, akurat trafił tutaj, to za parę dni lecę do Brazylii. Realizować fajny projekt i prawdopodobnie jak już będę w Brazylii, będę mógł zdradzić, po co tam przyleciałem. Niesamowicie się cieszę. Powiem wam tak, level up. To jest naprawdę coś niesamowitego. No. Ja nie sądziłem, że ja będę tutaj zamarzał, wiecie, w tą część świata jak jechałem, to nie zdawałem z tego sprawy. Ja myślałem, że tu wszędzie będzie po 30 stopni. <laughs> A tu jednak nie.
Ale cóż, o, jeszcze zaczyna padać, fajnie. No, wracamy. Powiem wam, że konik mnie zaczął słuchać. Pogłaskałem go trochę. Trochę czułości i już mnie słucha. Bardzo mądre zwierzę. Powiem wam, że te busiki nie wyglądają za mocno, są bardzo niepozorne. A tak leciał offroad, że masakra. O, jeszcze grad taki mały pada. Się rozpadało. Ale nie wiem, o której mamy zbiórkę. Trzeba przypał. Pierożka takiego z ziemniaczkami. Znaczy w sumie dwa wziąłem. Trzeba zjeść. Dobre to tutaj mają. Tak, przyjechała nasza maszyna. O, ale jest okropnie, okropnie zimno. Serio, już mi ręce odmarzły. <laughs> Te fury są naprawdę dobre. Dobra, wracamy teraz do... Chyba wracamy do autobusu. Nie wiem, nie jestem na 100% pewny, ale <laughs> tak rozmawiałem z przewodniczką, która się zajmuje naszą grupą, tak mówiła, że wracamy. Jedziemy nad inne jezioro, takie duże. I no, i tam mamy lunch. <laughs> Obiad znaczy się, no. <laughs> Zamarzł. A no i właśnie powiedziała mi złą informację, że w Astanie jest bardzo zimno teraz. Kurczę, liczyłem na to, że będzie spoko pogoda, ale jakby nie patrzeć, to to jest mocno na północy. No może się uda. Zobaczymy. Sprawdzę zaraz sam pogodę, bo to będzie najlepsze. Zresztą ja tam tylko na jeden dzień jadę. No nawet jakby było zimno, to tak fajnie by było zobaczyć. Żeby wam udowodnić, że jest naprawdę zimno. 14 godzina, a tu jest 5 stopni. W górach było jeszcze mniej. No, jeszcze śnieg zaczął padać.
Trees are very rare and very expensive stone because they are endemic and they can grow up only in these mountains.
Już widać, już się zaczyna zbierać na poboczach.
And the third Kolsai Lake is located in the altitude 28-30 meters.
A, jeszcze tylko śniegu brakowało. <laughs> Co jak co, ale śniegu to ja się nie spodziewałem na tym wyjeździe. Patrzcie, ile już nasypało.
Ja wiem, że porąbana pogoda. To jest mocna akcja. A śnieg to już stopniał w ogóle właśnie. Chciałem wam powiedzieć, w godzinę czasu. <laughs> Napadało, że było całe białe i w godzinę stopniało. Ale jak oni tutaj... Jesteśmy wysoko w górach. Jak oni tutaj wagon pociągowy przytaszczyli. No, trochę chmury przeszły. Można zobaczyć przynajmniej jakiś widok. Myślałem, że to już na mnie trąbią, że się spóźniłem. Ale chyba nie. Dobra, spytałem się. Nie, to nie. Spytałem się Hindusów, tacy, którzy jadą ze mną też. I mam jeszcze chwilę czasu. A specjalnie czekałem w kolejce w toalecie, bo myślałem, że to tylko na mnie czekają. Myślałem, że się pomyliło, że o czwartej mieliśmy być, była 4:20 już. Ale całe szczęście, mam jeszcze czas, żeby pokazać wam jezioro. I pokażę wam, jaki jest motyw z grzybkami tutaj. I powiem wam, że ostatnio coraz więcej widzę te motywy z grzybkami. Pamiętajcie, to nic złego. Patrzcie, jakie grzybki sobie rosną. Znaczy rosną, <laughs> nie rosną, ale takie grzybki, jak wygląda jak grzyb. Dobra, ja idę wam jeszcze pokazać piękny widok tutaj jeziora. A, to aż tam można zejść.
Видео, видео.
To tam to mi się nie chce. No, wystarczy. Szybko do toalety i do autobusu. Coś, czego bardzo się nie spodziewałem? Na pewno śniegu. Wiecie, ja jak jechałem tutaj, wiedziałem, że jest już końcówka maja. Przypuszczałem, że będzie cały czas ciepło. No tak jak było wczoraj na przykład. Było 25 stopni, było elegancko. Teraz sprawdzałem przed chwilą temperaturę, jaka jest tutaj. 3. 3 <laughs> i padał śnieg. No nie. Hit po prostu. Ale wiecie co? Wiecie, że to tylko ja mam takiego pecha, bo Polo był w tym samym czasie, przed chwilą z nim rozmawiałem. Polo był w tym samym czasie w Kazachstanie i mówi, że miał cały czas piękną pogodę. Totalnie. No a ja mam jak mam. <laughs> Ale powiem wam tak, to też są przygody. To też są podróże. No w życiu bym się nie spodziewał, że śnieg dzisiaj zobaczę. I mam.
Także co tam? Zbieramy się już, mamy teraz dość długi powrót do domu. Ponad 4 godziny będziemy wracać, później jeszcze taksówka do hotelu i będę gdzieś na 10 może w hotelu dopiero. Mam nadzieję, że po drodze gdzieś złapię internet, żeby sobie kupić na jutro rano bilety do Astany, czyli do stolicy Kazachstanu. Powiem wam tak, w Kazachstanie pogoda potrafi się zmienić w ciągu 2 godzin 158 razy. Teraz znowu leje i znowu chmury. No zaraz pewnie znowu będzie sypało. No, częściej, że już stąd jedziemy, ale to nic. Tak w ogóle chciałbym wam jeszcze powiedzieć, po pierwsze, ważna sprawa, że jeśli podobają się moje podróże, chcecie wspierać Extreme Hobby, robi dobrą robotę, możecie wejść na stronę Extreme Hobby, wpisać Podróże Wojownika i coś zakupić. Dziękuję bardzo. A dodatkowo zapraszam na moje social media oczywiście, na mojego Instagrama, Podróże Wojownika, YouTube, na mojego TikToka, Podróże Wojownika, albo Facebooka, na mój fanpage Podróże Wojownika. Zapraszam serdecznie, zawsze coś fajnego się tam pokazuje, praktycznie dzień w dzień. Czemu mnie to nie dziwi? Wracamy do domu, zrobiło się słońce. <laughs> Piękny golden hour się robi. Zaczęło się trochę rozchmurzyć. Sprawdzałem właśnie bilety do Astany. Niestety nie polecę. Nie ma żadnych fajnych połączeń, żeby się opłacało. Powiem wam, że Kazachstan zostawił mi taki niedosyt. Także na pewno będzie trzeba tu wrócić. Zobaczyć wszystko to w lato. No i powiedzcie mi, nie mogło być tak cały dzień. A dopiero na zachód słońca się robi pogoda. Mamy krótką przerwę. Kupić coś i jedziemy dalej. Mamy jeszcze dość daleko. Powiedzieli nam przed chwilą, że będziemy dopiero na 10. Także w hotelu pewnie będę o 11, bo jeszcze jakąś kolację zjeść. Ale szczerze, ja naprawdę zawsze staram się wyciągnąć plusy z każdej sytuacji, nawet z takiej, na której mi zależało, żeby był ładny, żeby była fajna pogoda. Fu, ale zaśmierdziało z kibli. Yeah. No, bo jaki jest plus tego wszystkiego? To, że przyjadę znowu do Kazachstanu. Jakbym zobaczył wszystko to, co chciałem teraz zobaczyć, no tak by był sens znowu przyjechać. Oczywiście wiem, że jest dużo więcej do zobaczenia, ale tak to przynajmniej szybciej będę chciał tu wrócić. Lokalny sklepik. Zobaczymy, co mają ciekawego. Kupiłem sobie do jedzenia oczywiście pierożka jednego z ziemniakami, bo są pyszne, a drugi z mięsem i patrzcie. Mielony wsadzony do środka. Przepyszne, dałem 6 zł za obydwa.
No i wróciliśmy już do Almatów. Czekam na Yandex Taxi, czyli taki po prostu Uber miejscowy. O, już chyba przyjechał. Patrzcie to. Powiedzieli mi rano o 6, że muszę zmienić pokój. Z 211 do 212 do bo 211 jest zarezerwowany. Dużo pokoi wolnych. Ja mówię, to akurat 211 jest zajęte, a 212 nie. Gdzie są takie same? Tak. Przyjeżdżam, okazało się, że dali mi 202, który wygląda identycznie tak samo, ale z tamtego mi kazali się wyprowadzić. Nie rozumiem. Gdzie tu sens? Ale mniejsza z tym. Ogarniam się i idę coś zjeść. Już prawie 10. Ogólnie powiem wam tak. Z tego hotelu jestem tak na maksa zadowolony. Mega mi się podoba. Nie dość, że każdy ma swój pokoik. Do tego jest, każdy ma szafkę. I do tego jest naprawdę na maksa czysto. Miejscówka do posiedzenia, do popracowania. Super kuchnia. Na górze też miejscówka. Fajnie jest. W ogóle pierwszy raz się spotkałem w hostelu, w którym jest sauna w łazience. Serio. Dzisiaj aż sam skorzystam. Dawno nie byłem. Wiecie co? Tak sobie myślę, a mieszkam w fajnym miejscu, w centrum, to sobie pochodzę trochę wieczorem po mieście, żeby pooglądać, co się dzieje. Ale jest tak zimno, że <laughs> odpada. Wracam do hotelu. Ja nie wiem, jak to możliwe, że wczoraj było naprawdę, nie wiem, z 15 stopni chyba więcej. To nagle jeden dzień takie ochłodzenie. W ogóle mam taką rozkminkę, bo miałem wczoraj, wczoraj. Miałem jutro jechać na wycieczkę. I no co, nie, no nie jadę, no bo bez sensu. Jak jest zimno, brzydko, jutro też ma być brzydka pogoda, znaczy zapowiadałem, jaka będzie, to się okaże rano. <laughs> Nie zdziwiłbym się, jak wstanę i będzie ładna, a nie pojadę na wycieczkę, bo będzie za późno. Ale mniejsza z tym. No, cały czas jeszcze będę kombinował teraz, jak zrobić to, żeby dotrzeć jutro do Astany. No ale powiem wam, że nie jest to prosta sytuacja. Bo lot jest tylko taki gówniany, w którym bym był o 17 w Astanie, a na drugi dzień o 12 bym musiał wracać. No spoko, no bo zobaczyłbym Astanę wieczorem i zobaczyłbym rano, no to dalej spoko. No ale cena nie spoko. <laughs> Trochę za drogo wychodzi. Ale zaraz wracam do hotelu i będę jeszcze kombinował, jak to zrobić, bo bardzo bym chciał zobaczyć stolicę Kazachstanu. Nową stolicę. Bo do 98 to właśnie Almaty były stolicą.
Ale podobno Astana jest tak doinwestowanym miastem, tak nowoczesnym, że bardzo, ale to bardzo chcę to zobaczyć. No, tylko mi dzisiaj przewodniczka też powiedziała, że tam, żebym się przygotował, że też będzie zimno. No bo wiadomo, bardziej na północy. No ale co tam, dam sobie radę. Dobra, nic, kończę. Trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie. Dziękuję bardzo, że oglądaliście. Proszę o zostawienie subskrypcji. Niedługo 500 000. Yo!